Właśnie o dwunastu miesiącach, w chacie na skraju lasu, mieszkała gospodyni wraz ze swoją córką i pasierbicą. Ta druga była dobra, skromna i delikatna, ale tę pierwszą nazywano złośnicą. Pasierbica zawsze chodziła w czystej, choć ubożuchnej sukience, z gładko uczesanymi włosami. Zaś córka myła się rzadko i kudły miała potargane. Kiedy ubrudziła spódniczkę, to taką zabłoconą wciąż nosiła i ani myślała o jej wypraniu. Ludzie na pasierbicę mówili ładniuśka, a na córkę zaś brzydula. Nic dziwnego, że macocha strasznie swojej pasierbicy nie lubiła. Pewnego razu pomyślała: Muszę się jej pozbyć, wyślę ją po coś do lasu, a tam. Na pewno zjedzą ją wilki. Nadszedł ciężki i mroźny grudzień. Spadł śnieg. Mróz kreślił kwiaty na szybach domostw, a srogie wichury pędziły po polach, miotając zamiecią. Pewnego ranka macocha zawołała do siebie pasierbicę i rzekła. Idź szybko do lasu i nazbieraj mi fiołków. Jeśli ich nie przyniesiesz, to nie pokazuj się w domu, bo cię do izby nie wpuszczę. Hej, świecie, świecie! A gdzież w tych głębokich zaspach szukać kwiatków? Biedna środka, aż się za główkę chwyciła, Aż się o ścianę oparła, bo z żalu i słabości nie mogła na nogach ustać. Matko, a gdzie ja w środku srogiej zimy znajdę fiołki? Szukaj, szukaj sobie, gdzie chcesz, bo ja swojego rozkazu nie zmienię. Albo dziś do wieczora przyniesiesz mi fiołki, Albo nie pokazuj się w chałupie. Macocha rzuciła dziewczynie do sieni koszyk i zamknęła izbę na skobel. Ha, cóż było zrobić? Pasierbica opatuliła się huściną, włożyła chodaki w bosę nogi i wyruszyła do lasu. Najgorzej było jej iść polem. Bo tu wiatr hulał strasznie, szarpał ją i ciskał śniegiem w oczy, ale w lesie było już ciszej i spokojniej. Smukłe sosny szumiały nad nią, kołysząc gałęziami, krakały wrony, a na jałowcach niczym czerwone płomyki. Uwijały się szczygły i gile, obiadając drzewa z owoców. Dziewczyna szła i szła, ale nie wiedziała, gdzie mogłyby rosnąć fiołki. Nawet wiosną ich tu nie widziała. Jako, że w lesie nie odczuwała już tak dotkliwie mrozu, to brnęła dalej, od jednej sosny do drugiej. Pewnie zginę marnie, albo z mrozu, albo z głodu, albo zjedzą mnie wilki, a może znajdę drogę do jakichś dobrych ludzi, pomyślała. Spory kawałek tej drogi miała już za sobą, gdy nagle zobaczyła ogień. Palił się radośnie i żywo. A dookoła ogniska siedziało dwunastu chłopców. A może to są zbójcy? Iść tam? Nie iść? Nie zastanawiała się długo, tylko podeszła do siedzących, a wtedy od razu ich rozpoznała. Witajcie, rzekła im dobre słowo, a oni odpowiedzieli jej i spytali. Który z nas najbardziej ci się podoba? Sierotka odparła nieśmiało. Wszyscy jesteście piękni, bo wszyscy jesteście potrzebni. Bracia spojrzeli po sobie. Spodobała im się taka grzeczna, miła rozmowa i znowu spytali: Po co tu przyszłaś, dziewczynko? Macocha kazała mi nazbierać fiołków, ale nie wiem, gdzie mam ich zimą szukać. E, eee, nie martw się, może i znajdziesz. Okazało się, że byli to bracia miesiące. Usiadł kwiecień na miejscu grudnia. Zaraz śnieg zaczął topnieć. Aż się porobiły roztopy Ale i te od razu Wniknęły w grunt Pobliski jarzębiny Brzozy i leszczyny Pokryły się listkami Zazieleniły się Krzewy jagód i borówek A ptaszęta Zaczęły wyśpiewywać Wiosenne trele Z głębi lasu Wiatr przywiał świeżą rozgrzaną słońcem woń kwitnącej czeremchy. Idźże środko za tę pierwszą sosnę, tam poszukaj fiołków. Dziewczyna poszła, patrzy, a tam aż fioletowo odkwiecia. Uklękła zaraz i rwie. Rwie narwała pół koszyka. Przykryła kwiaty mchem, żeby nie zmarzły, po czym wróciła do ogniska, aby podziękować kwietniowi. Idź, dziecko, w spokoju do domu. A jeśli znów znajdziesz się w potrzebie, przyjdź do nas. Środka pobiegła przez las, nie mogąc się nadziwić temu, że tak nagle wiosna się zrobiła i wyrosły fiołki. Zdumiało ją też to, że zimna nie czuje. Wiatr wiał tak samo jak wcześniej. Śnieg hulał nad ziemią tak samo, ale ona jakoś tego nie odczuwała, jakby z za szyby patrzyła na zimowy świat. A droga też znacznie się skróciła. Ledwie zrobiła kilka kroków, a już las się skończył. Zaraz potem ujrzała pole i chatkę, z której rankiem wyszła. Macocha usłyszała, że dziewczyna wchodzi do sieni, więc wybiegła z izby i zawołała: Jeśli nie masz fiołków, to wynoś się z domu. Mam, mam, patrzcie tylko, zawołała pasierbica i z radością postawiła koszyk na stole. Przyskoczyły do niego matka i córka, odgarnęły mech, a w izbie zapachniało jak w ogrodzie wiosną. Wywróciły koszyk, a tu na stole pojawił się cały pęk świeżo zerwanych kwiatów. – Rzeczywiście, prawdziwe fiołki! – wymamrotała zdumiona macocha, która nie mogła pojąć, gdzie pasierbica znalazła kwiaty. – W lesie były? – W lesie. Minęły trzy dni. Mróz jeszcze bardziej się nasilił. Wichury jeszcze bardziej się rozsrożyły a macocha znów pomyślała. Za pierwszym razem nie udało mi się tej dziewuchy wygonić. Może za drugim się uda. Zawołała sierotę. Biegnij zaraz do lasu i nazbieraj poziomek. I to ci przykazuję, mają być piękne i dojrzałe. Dopóki ich nie znajdziesz, dopóty do mnie nie wracaj. Biedna sierota okręciła się podartą huściną, założyła chodaki na bose nogi i poszła. W drodze rozmyślała: Pójdę do dwunastu miesięcy, może kolejny raz mnie poratują, tylko czy zdołam do nich dojść? Pewnie wcześniej zamarznę. Szła i szła. Wichry ją szarpały, mróz przejmował na wylot. Cała trzęsła się z zimna. Kiedy wreszcie dobrnęła do lasu, do ogniska, przy którym siedziało dwunastu braci. Przywitała się z nimi grzecznie, a oni jej odpowiedzieli. Grudzień rzekł. To ty, dziewczynko, cóż teraz ch chciałabyś mieć? Zawstydziła się sierotka swej zuchwałości, ale cóż miała począć? Szepnęła nieśmiało. Poziomek bym chciała, takich pięknych, dojrzałych. To się zrobi, to się zrobi, odparł grudzień. Dźignął się ze swego siedziska, a na jego miejscu usiadł młody czerwiec. Wtem, raz, dwa, trzy, śnieg na polanie się stopił. Drzewa się zazieleniły, krzaki głogu pokryły się różowym kwieciem, a ptaszki napełniły las takim świergotem, że od ich śpiewów aż liście drżały i chwiały się ich gałązki. Idźże, środko za tę sosnę tam szukaj. Idzie dziewczyna, patrzy, a na polanie za sosną robi się aż czerwono od poziomek, jakby kto worek koralików rozsypał. Z taką ogromną ochotą zaczęła je zbierać i sypać do dzbanka, a tak szybko jej ta robota szła, że wkrótce dzbanek napełnił się aż po szyjkę dorodnymi owocami. Zerwała liść paproci, nakryła nim dzbanek, okręciła go wilczym łykiem i z wielką radością poszła czerwcowi podziękować. Idźże, środko, spokojnie do domu, a jak będziesz czegoś potrzebowała, to przyjdź tu do nas. Wracała dziewczyna przez pola i tak jak za pierwszym razem wcale nie było jej zimno. Dzbanek nie wydawał się ciężki, a i droga skróciła się znacznie. Zanim pasierbica się spostrzegła, już była w chacie. Kiedy macocha usłyszała, że sierota weszła do sieni, od razu wybiegła z izby i zawołała. Jeśli nie masz poziomek, nie dokończyła, bo okazało się, że poziomki były. W sieni zapachniało jak na leśnej polanie, ogrzanej czerwcowym słońcem. Od razu też cały dom wypełnił się słodką poziomkową wonią. Dziewczyna postawiła dzbanek na stole, zdjęła z niego liście paproci i zajrzała do środka. A tam poziomki leżały, a każda z nich była duża, niczym wiśnia i dojrzała, aż sok z niej spływał. Ludzie, którzy przechodzili dróżką, zatrzymali się i zawołali. Darosławo, a co to w waszej zagrodzie tak pięknie pachnie? Macocha nie chciała, aby chłopi zobaczyli poziomki, więc czym prędzej wyniosła dzban do komory, a im wyjaśniła. Miałam trochę suchych poziomkowych liści, spaliłam je i to od nich rozszedł się z dymem taki zapach. Na wieczerzę matka z córką zjadły poziomki same, a sierocie nie pozwoliły ich nawet spróbować. Znów minęło kilka dni. Gospodyni tak myślała. Głupia byłam. Że zachciało mi się fiołków i poziomek. Kwiatki zwiędły i nic z nich nie zostało. Poziomki się zjadło i też ich nie ma. Teraz każę sierocie przynieść z lasu talarów. Gospodarkę sobie powiększymy, kupimy świąteczne ubrania. Rzekła do sieroty: Leć do lasu i przynieś mi talarów, ale mają być ciężkie, ze szczerego srebra. Jak ich nie znajdziesz, to się tu nie pokazuj. Zabrała się sierota i znów poszła na polanę, i znów stanęła przed braćmi miesiącami. Talary. Kazała mi macocha przynieść. Mają być ze szczerego srebra. Podumał grudzień, aż w końcu rzekł. Przychyl się i weź trochę węglików z ogniska. Nie śmiała dziewczyna odmówić, ale przestraszyła się, że węgliki wypalą jej dziurę w zapasce. I macocha ją za to ukaże. A jakże to będzie, kiedy przyjdzie z węglami, skoro miała talarów przynieść? To może lepiej niczego nie brać i do chaty nie wracać? Grudzień widzi, że dziewczyna się waha i tak powiada: Nie bój się. Nabierz węglików, a jak jeszcze raz macocha cię wyśle, to już do niej nie wracaj. U nas zostań, w naszej zagrodzie będziesz mieszkała i gospodarstwo będziesz nam prowadziła. Dziewczyna zgarnęła kubkę żarzących się czerwonych węglików, podziękowała miesiącom i ruszyła do chaty. Ale wciąż strasznie się bała, że dziura się jej w zapasce wypali. Weszła do sieni, a tu macocha do niej mówi Masz talary? Dużo ich wzięłaś? Nie śmie się rodka o tych węglikach powiedzieć, boi się. Milczkiem do nalepy podchodzi. A serce w niej mdleje ze strachu. Wytrząsa z zapaski węgielki, a tu brzęk, brzęk, brzęk. Srebrne talary na nalepę lecą i dźwięczą i błyszczą, aż od nich cała izba jaśnieje. Rzuciły się na talary macocha z córką, zbierają je, oglądają, liczą i dzielą. Te pójdą na zakup gruntu: ten na krowę, tamten na woły, ten na prosiaki, gęsi, kury, kolejne na ubrania, buty. A za co kupimy korale i bursztyny, a za co jedwabne czepce, za co pierzyny, poduchy, kilimy. Nagle. Macocha popatrzyła spod oka na pasierbicę. Tylko tyle przyniosłaś? Gdzie masz więcej? Pewnie resztę ukryłaś gdzieś pod śniegiem dla siebie. Leć tam zaraz i wszystkie mi przynieś. Otuliła się sierota starą huściną i poszła w las, ale już do chaty nie wróciła. Do dwunastu miesięcy na służbę przystała. Czekała na nią macocha do późnej nocy. Czekała cały ranek, cały dzień i cały wieczór. Pasierbicy nie było widać. Zła macocha rzekła do swej córki. Nie wiadomo, co się stało z tą dziewuchą. Może zamarzła gdzieś w polu. Teraz to ty pójdziesz do lasu. Matko, chcecie, żebym i ja przepadła? Nie bądź głupia. Tamta co na sobie miała? Letnią sukienkę i chuścinę. A ciebie ubiorę wełnianą koszulę, kożuch i buty do kolan. Nie bój się. Nie poczujesz zimna. A talary do domu przyniesiesz. Potrafiła je znaleźć tamta, potrafisz i ty. Pewnie, że potrafię. Jeszcze więcej ich przyniosę. Matka ubrała cieplutko córkę i owinęła ją ogromną wełnianą chustą. Weźże do jednej ręki torbę na talary, a do drugiej garnek. Przez plecy. Przewieszę ci jeszcze woreczek. No, nadźwigasz się, ale idź sobie powolutku i odpoczywaj. A tu masz dziecko kukiełkę z masłem i miodem na drogę. I tak córka wyruszyła do lasu. A dzień był całkiem ładny. Ociepliło się. Wiatr ustał. Słońce zaświeciło za mgłą. Padał drobniutki i suchy śnieg. Przeszła córka pole, weszła do lasu, ciepło jej było, wesoło. Szła i rozglądała się dookoła, szukając talarów. Nagle przed jej oczami coś zamigotało. Biegnie dziewczyna, aż się o małe świerczki, śniegiem przysypane, potyka i przewraca. Wreszcie dobiegła, patrzy, a tu na polanie ognisko się żarzy, a dookoła ognia siedzi dwunastu mężczyzn. Poznała, że byli to bracia miesiące, ale rozgniewało ją to, że nie widzi talarów i że się tak tym ogniem oszukała. Sądziła, że to talary świecą, a tu od co. – Dzień dobry, dziewczynko, a może nam powiesz, kim jesteśmy? – zawołał wesoło Grudzień. A córka odparła ze złością. – Ten tu to marzec, kłapie wargą jak starzec. – A ten to maj, tylko mu kij żebraczy daj. – A tamten to luty, ma koślawe buty. Stary grudzień, największy leń. I tak długo jeszcze przygadywała miesiącom i je obrażała. Aż się bracia rozgniewali, podniósł się grudzień, a na jego miejsce usiadł luty. I dopiero jak nie zacznie się sroga zima, mróz ścisnął nagle taki, że aż drzewa zaczęły trzeszczeć. Zerwał się wicher, pochwycił tumany śniegu i rozhukał się za miecią. Pomyślała córka, trzeba do domu wracać, ale drogi powrotnej znaleźć nie mogła. To w tę stronę biegła, to w tamtą. Ognisko całkiem straciła z oczu. A tu burz zrobił się gęsty, a tu mróz coraz okrutniejszy, a tu zaspy coraz większe. Brnęła już po kolana w śniegu, siły straciła, senność ją ogarnęła i w końcu zamarzła w lesie.